Siema! Zaczynajmy z tej strony majuubi, a zapraszam was na kolejny odcinek Czarnej Flagi. Mam nadzieję, że już wró- wrócimy do regularnego nagrywania. Także, e, czy na początek jakaś akcja? E, raczej, raczej nie. Raczej się nam uda e, nie ominąć tych statków do cholery, więc hmm, why not, why not? Chyba trzeba ich dojechać na szybkości. Zrobimy to jak Pan Bóg nakazał, czyli łatwiutko i szybciutko. Szybki dojazd, zero pitu pitu, bęk, bęk, jeden dojechany. Dobra, gdzie jest ten drugi? Ten, który nas właściwie zaczął tak naprawdę atakować. Jeden, dwa, dobra. Zbierzemy sobie szybko materiały. What the hell? Jeszcze zdążyli mnie zaatakować. Co tu się w ogóle wydarzyło? Chwila, chwila, tak, podglądzik muszę kurczę skasować, bo po co mi teraz podglądzik? Eee, ja tu potrzebuję to zniszczyć. O Boże, nie trafiłem? Dobra, trafiłem, tak. Przeszukaj. Odzież, rum siedem, może być, może nie ma jakiegoś szału. Ej, co to w ogóle to jest za stateczek jest? A to mnie szokło na ten moment. Dobra, bum. Dobrze, drewno dziewiętnaście i odrobinę płótna. Płótno też nam się przyda chyba na żagle, z tego co się orientuję, ale mam nadzieję, że nie uszkodziłem jakoś specjalnie statku. Od razu jesteśmy po szybkiej podróży, bo nie będziemy tam, kurczę, płynąć znowu dwadzieścia minut. To nie ma większego sensu. No i jak mówiłem, chyba wrócimy do regularnego nagrywania. Mam nadzieję, że wyższa jakość filmu wam się bardziej podoba, bardziej wam odpowiada i mam nadzieję, że będziecie więcej oglądać i więcej ze mną tutaj zostawać. I że subskrypcje w końcu zaczną rosnąć, chociaż na to nie liczę, liczę dopiero, że gdzieś koło dwudziestego trzeciego, jak już Saints Row będzie leciał mnie na kanale regularnie, to wtedy zacznie się naprawdę fajna akcja. A ci co tutaj się dzieje? Przepraszam bardzo. Ty. To na mnie płynie. What the hell? Co to za pole mino-, minowe? Czy ja jestem atakowany? Nie wiecie co? Ja stąd płynę. Nie interesuje mnie to, mam nadzieję, że to nie jest, y, to, co mam zrobić. Oblężenie Charlestown, no to lecimy, kurde, a jak, a jak? Tylko czy będziemy to robić stateczkiem? I właśnie dalej nie ogarniam, po co w poprzednim filmie musiałem... Y,
Flag at last.
Yes. Yes, cut me loose.
po, po co musiałem ulepszać mój statek, skoro nawet moim statkiem nie płynąłem, nie?
Well, that's grand.
Yes, it's for the best, I think. I should have some wild stories when next we meet. Edward, your constant friendship has been my most treasured find on these seas. Well above gold and silver and rum, I, I prize the courage you have inspired in me this year. Thank you, sir.
O!
A fair good morrow to you.
Cóż za przyjaciel oddany, niesamowity. Takich przyjaciół potrzeba więcej. No i ładowanie. Czy wyjdziemy za Animusa? Chyba wyjdziemy za Animusa, ale mam nadzieję, że nie, bo w sumie mamy podbijać Charlestown, więc trochę by się to gryzło. Jest. Co tu się wydarzy? Ale piękne drzewka.
By your wives and families and countrymen. How else to explain your government's complete disinterest in your well-being?
Co tu się dzieje?
Hostages for medicines!
Aha, no tak, no my będziemy walczyć o leki, no.
These were my only terms.
Bo nam Nassau umrze na jakąś chorobę, pewnie jakąś grypę czy coś, a my nie potrafimy sobie z tym poradzić.
Yeah. Six days of pure fucking silence. So I must conclude that you men are the pariahs of Charlestown, and I would profit better by using your organs for chum and your bones for char.
Można z kości zrobić podpałkę? Że jak?
By Christ! This is my predicament. To kill you, or to press you into my service.
Z czym? No.
It's a decision I'll make hardly, but not with remorse.
O nie, on ich zastrzeli.
Oi, Edward.
What the hell are you doing, man?
Siemka.
All of Charleston can see this mess.
It's the idea. Out of range, but well in sight.
No diabeł wcielony, nie ma co.
So where's the medicine?
I sent a party ashore to barter with the governor. That were a week ago. No noise since.
I'll handle it. Give me a day.
No nie wrócili, pewnie już nie żyją powieszeni gdzieś, kurczę, na jakimś maszcie czy coś takiego, więc nic z tym już nie zrobimy. Ale Edward ma swoje techniki, swoje taktyki, swoje takie, wiecie, asasyńskie sprawy.
There's movement up ahead. Is it soldiers?
Aye, and in something of a hurry. I propose we follow, else they spring something later.
What the hell? Śledź kanonierkę! Boże, pamiętam tą misję! Nie, nienawidzę po prostu takich sytuacji. Będziemy płynąć za gościem przez czterdzieści osiem godzin.
Thinking.
Blackbeard's been eight days already.
O!
So it's a good bet someone out there has prepared the medicines, just in case.
Ah, but they're stalling.
No to raczej jest słabo, co? No też tak kurwa coś czuję.
Thinking of ways to avoid getting it out.
Aye, so let's
Dobra, prawie mnie przyczaili w tym wszystkim.
hope for the best.
Dobra, gdzie ta kanonierka? Jak ja mam tutaj płynąć? Dobra, tam jest kolejna wieża. Jak ja przepłynę tędy, to będzie ok?
Careful, Captain. We're drifting close to a watchtower.
Wiem, wiem, wiem. Dobra, byle poza, bo poza światłem się trzymać i to nam starczy. A ta kanonierka co ona tak zwolniła? Dobra, teraz to ja nie wiem. Tutaj mam płynąć?
Loose the stunts.
There's another watchtower.
No co ty? What the hell?
Come off the wind,
No i dupa po statku. Zatoniemy na jakichś bagnach.
More sail, all we've got. Two up.
Dobra, ta kanonierka pływała jak chce. Raz przyspiesza, raz wolniej. Boże, jakie wibracje. Chyba mielizna jest gdzieś niedaleko.
We're at half sail, Captain. Speed'll do us no favors here.
Pomalutku, delikatnie.
Loose the stunsails.
W ogóle ta mapa jest źle narysowana. Tutaj mi pisze, że mam jakiś... O kurde.
Cannot pass them undetected, Captain. And there is no other way.
No dobra, czyli co?
There's always another.
Wbijamy, atakujemy, zabijamy i elo. Zniszcz dzwon, okej. To jest do zrobienia. Nawet łatwiej niż może się wydawać. Okej. Tu mam w ogóle jakich gości. Strefa zagrożenia. No shit, Sherlock. Okej, tam jest jakiś gościu, który może nas pilnować, ale tutaj nic nie zrobię. Hmm. Okej. Do krzaka. Raczej do wozu. Czy jestem w stanie wciągnąć dwóch naraz? Dobra, ty stąd pójdź. Chodź tutaj. Tak jest, o to chodzi. Ty chodź z powrotem. No chodź, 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 nie wstydź się. Bęk, zabójstwo. Okej, tam chyba u góry są jacyś goście. Nie, wszyscy są tutaj porozstawiani. Tak jak zagwiżdżę, to któryś się kupi? Nie. Na ogół mają mnie w nosie. Okej, ale... Czy dam radę tam podejść, to po prostu sabotować? Tam w ogóle idzie jeden z tych żołnierzy. Dobra. O kurwa. Nie w tą stronę. Gdzie jest mój statek? To jest mój stateczek? No i elegancko, Boże, Adewale. Ty to jesteś sternik. Elegancki.
Put on some sail. Trim to
Czyli co, oni po prostu nie będą w stanie zaalarmować teraz nikogo w okolicy. Może być, może być.
I see them. Over there.
To ja w ogóle to nagrywam. <laughs> Hehehe, dobra, obraz jest, wszystko jest.
Remains this wide.
Oj, za szybko. Oj. Oj, oj, oj. Dobra, już działa? Działa. Ale mój statek za chwilę nie będzie działał, jeżeli będę tak pływał. Te pady są dziwne, rozładowuje mi się, znaczy rozładowywuje, yy, wyłącza mi się. A gdzie ta kanonierka?
Loose the main.
Ona gdzieś tam już płynęła daleko.
All we
Musimy ją dogonić.
If we run aground here, we may never get out.
Ej, nie mam pojęcia, jak ja tu płynę.
Put on some sail.
Be sure they don't spy us trailing them.
To jest mielizna, tak, to będzie jakoby mielizna. No kanonierka jest na pewno, ma płytsze dno, więc ma dużo łatwiej manewrować w takim terenie. Ale na statek chyba nie jest aż tak ociężały, żeby zaryć o spód tego kurwa, jak ja tu mam teraz płynąć?
Loose the stunsail. Ease the trim.
Śledź kanonierkę. Dobra, ty chyba też będę musiał wyeliminować, z tego co rozumiem.
They're getting away, Captain.
Then I'll have to go on without her. I'll be back.
Oh! Serio? Wbiłem na górę. Dobra. I w dół. Jakieś popisówy. Dobra, rozumiem, czyli teraz po prostu... Ja jebie. Co tu się wydarzyło? Proszę państwa! Tutaj jest nasz, nasz cel. Tam w ogóle jakieś zwierzę mi wyskoczyło z wody. Chyba aligator. Użyj strzałek usypiających przeciwko kroko- krokodylom. Okej. Mam strzałki usypiające? Mam trzy akurat. Oj. Dobra, dobra. Bez paniki.
If he or the reptiles don't finish up,
Gdzie jest ta kanonierka? Ty.
Aye.
Ziomek!
Mosquitoes will suck every last ounce of vital.
Czy ja mogę sobie ją zaznaczyć? Nie, nie zaznaczę jej. Ale na szczęście mam ją tutaj
About Blackbeard, that the fire strikes out.
ciągle bliziutko. Ej, to już nie. Czekaj, kanonierka. Szalupę! Boże, myślę, że daję tą kanonierkę śledzę, a ta kanonierka gdzieś się zablokowała.
Only be thankful that ship remains and hasn't torn apart into the art.
Diabeł, no patrz no. Dobra, którędy oni popłyną? Czy ja dam radę w ogóle?
Pirates. Someone ought to do.
Okej, tu jest gościu.
Down eventually. Every last
Dobra, tutaj jest aligator. Serio, nie trafiłem. Lol, śpiący aligator. Pij, przyjacielu. Dobra, tutaj są żołnierzyki.
two old supper. Right
Raczej ich zabijać. Zabijanie ich nie będzie dobrym pomysłem.
Talk about our weather another time.
Aczkolwiek z drugiej strony przydałoby mi się ich wyeliminować tylko po to, żeby dostać e, strzałki usypiające kolejne. Gdzieś jeszcze jakieś aligatorki pływają sobie? Dobra, tam jest ten ziomek.
Blockade best end soon. Going land crazy. Dirty puddle won't do.
One would suppose all this was for gold.
E.
Old rum at least.
Nothing but medicine to cure.
Ja nie jestem zainteresowany walką z wami. Kompletnie.
Syphilis and scurvy, no doubt.
Mogliby się trochę uspokoić. No a kawusia, kawusia wchodzi. Jak oni manewrują tym? To nie są zwykli żołnierze. To są króle manewrowania. Serio? O kurwa. No i kurde. No musiało tak być, no musiało tak być. Jakby się było bez faila, to już by nie była ta sama gra, no nie? Ciągle sprawdzam, czy się nagrywa wszystko. O Boże. No tak, tu gdzieś jest... Yy, nie to. Strzałeczka. Dobra. Czy ja mogę po nim... Mogę sobie oskurować, no to bierzemy, zawsze się przyda. Fajnie, że mogę go oskurować, jak on y, śpi.
So,
No way. No way.
I think it's true what they say about Blackbeard.
Skakuj, ziomeczku!
Out from his head, as if from some volcano.
Edziu, wierzę w twoje zdolności. No, czemu nie mogę? Czemu on się nie zaznacza?
It hasn't torn apart into the art of
Ty jesteś naszym celem, więc się zaznacz do cholery.
They'll be hunted down eventually.
No.
Every last
Dobrze. Mamy kolejnego aligatora. Kurde. No i mi się znowu odłączyło. Dlaczego? Dobra, ale bym chciał go... Kuro... <gasps> Kiedy grozi mi... O kurwa. Jeszcze jeden tu był. A. No, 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 no. Kurowanie. Tu jest skurowanie. O Boże, zmniejsz odległość od celu. Really? Kurczę, chciałem sobie oskurować aligatora, nawet to mi się nie udało. Ale bieda. Dobra. Panu podziękujemy. Mogę już go przeszukać? Ta powinniśmy na... O kurde. Jebaniutki, ale mi wyskoczył. Ale udało chyba mi się tamtego przeszukać jeszcze. No, przeszukujesz? Fajnie, Edward. Ty to potrafisz zaskoczyć. No. Zaraz będzie. Yy, oddalasz się od celu, masz przypał. No, w górę, w górę, w górę. Czy ja tam serio nie mogę wskoczyć? Dobra, coś tu się zdupcyło i to konkretnie. Dawaj, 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 dawaj. Tędy. No way. No, już czuję aligatora na moich plecach. I chyba raczej będzie dobrze ominąć. Bo poprzednio mnie to zgubiło. Dobra, ja tutaj mogę chyba jakoś wbiec. Nie no, raczej mnie nie przyczają, nie? Wprawdzie już uciekłem. Dobra, tu jest kolejnych trzech. Tamci mnie chyba gonią? Ale się zgubili. A tu mam kilku typów, którzy mogą mnie niefajnie zauważyć. Bomby? Nie mam. Dawaj, dawaj. No nie wierzę, że mnie nie zauważyli. Co za goście! Ale jesteście bezużyteczni. Nie dziwię się, że tamtych zostawili. Jak nawet ci nie dają rady. Okej, z krzaczka do krzaczka, z krzaczka do krzaczka. Podsłuchiwanie. No, dobra, o co chodzi?
Private Simon!
Crocodile.
I don't care about your accidents. What's the word from the harbor, soldier? Speak.
No change.
Oj!
They're holding fast, but...
Kurwa.
Hold right there. Hey, get him!
Czy to się na serio wydarzyło? Nie wierzę, nie wierzę. Dobra, jak to mówią, do trzech razy sztuka, a teraz już jesteśmy na linii podsłuchiwania.
I apologize. There was an accident. Private Simon.
Dobra, stańmy sobie tutaj gdzieś.
I don't care about your accidents.
Może nawet tam u góry. Dobra, tam wejść?
What's the word from the harbor, soldier?
Chyba nie.
Speak.
No change. They're holding fast, but are yet to maim any of the captives.
Dobra.
Near as we can tell.
I się zatrzymali, więc jakby nie ma tego złego. Trzymaj się blisko swojego celu. Hehehe. No. Ej.
You surrender.
Słucham przecież, tak jest.
Trusted with the affairs of the town, and I do not intend to bow to the demands of a pirate, no matter how fierce his reputation.
Yes, sir.
As long as the supply key is with me, no man shall touch that medicine. May plague and calamity strike them all.
W sumie dobra strategia, nie?
What?
Zamiast yy, gdzieś tam paktować z nimi. To jest, kawkę zobaczyli, czy... czy co?
Hold that man!
Jestem na dziewięćdziesiąt procent pewien, że Czarnobrody tutaj wpadł, nie?
Somebody shoot!
A tam taki kapitan, który ucieka? Spójrzcie na mnie, ja jestem idealnym przykładem tego, jak powinien działać kapitan. E! Czymś takim mnie nie powstrzymasz, ziom? Ja pierdolę. Dobra, trochę mnie powstrzymał. Dobra, dajcie sobie spokój, panowie. No wiem, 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 zmniejszam, zmniejszam. Ciągle i bez przerwy. Co jest? Jakieś zwolnione tempo. Serio musieli <laughs> włożyć tutaj zwolnione tempo? Ja tu potrzebuję zabić tylko jednego człowieka. Po co wy w ogóle narażacie swoje życie? Zobaczcie, co on robi. On ucieka. On was zostawił na pastwę losu. Wykorzystuje was. O Boże. O Boże. O Boże. Edward, jak to zjebiesz? No i dupa. Dobra. Do widzenia. Do widzenia, było bardzo miło. Uwielbiam takie akcje, uwielbiam takie gry. Dobra, ci poznikali. Czy ja ich jakoś, wiecie, zabiłem dzięki temu? Że sfailowałem? Nie, jednak nie. Okej, no trochę mi się pomyliły trasy. Pobiegłem totalnie nie w tą stronę, w jaką powinienem. Ale też, Boże, on swoich poprzywracał, co za gość. Intruz pomocy. Szkoda, że, szkoda, że nie mogę go strzelić.
O kurczę, wy to rozumiecie? Ja myślę, że tutaj dużo, dużo dłużej biegłem. Dobra, i tutaj mamy, że... Boże, ty, tam był aligator, o to chodziło. Ale mi się kamera tak słabo... O. Zabij, zabij, zabij.
Oh God!
No i co, dało się?
God save me! And flay all you devils! Ah!
Blackbeard made you as good an offer as ever a man got from any pirate. You might curse his methods, but medicine was all he wanted. And now he'll get it.
Za darmo.
You should have bartered, mate.
Aha, czyli teraz co? Cały posterunek jest wyczyszczony, wszyscy uciekli, bo ich kapitan zginął.
He has returned, Captain!
Patrz, nawet jedne, jeden dzień nie minął. Myślę, że nawet nie minęło... Wiecie co? Minęło piętnaście minut. I
Take
Two crates, and the means for mixing additional doses.
mamy to, nie?
Ah, that's right thinking. Precious little of that these days. You hear that, Mister Rax? My young friend returns with offerings and so saves your scrawny neck. Will you not thank him?
O! Patrzcie, jaki uprzejmy.
You should quit these waters, Thatch. The governor, he's bound to muster more soldiers.
Uh, you go on ahead. I, I got some business in the north.
You're done, aren't you? Giving up on us. On Nassau.
Look, lad, I'm late into my fourth decade on this earth. And if I don't find some means to make the fifth quiet and cozy voyage, I'd rather sink to the devil's doorstep than call myself captain another year.
O kurde, gościu chce odejść. Czajcie to?
We'll meet again, lad. In this world.
Koniec historii Czarnobrodego.
Or the one below.
Pomógł nam uratować Nassau. Boże, zapomniałem o tych krokodylach. E, pomógł nam uratować Nassau. W sumie on był tak najbardziej uparty na to, żeby uratować Nassau. I po prostu odchodzi. Z czystym chyba sumieniem po pomocy wszystkim piratom. Po prostu odchodzi. No to jest chyba godne szacunku.
You have a minute? I'm on my way upstairs. I D J wanted to talk with us about putting together a trailer using some of the footage you've been recording this past month.
What?
Take your time. I'll meet you by the elevator.
Dobra, spoko, a więc sobie poczekasz, poczekasz sobie, bo ty też będziesz musiał poczekać na kolejny odcinek. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, a jeżeli nie, napiszcie w komentarzu, co mogę poprawić, żeby filmy wam się bardziej podobały. I pamiętajcie, do zobaczenia. Siema!